No witam, tu wasz agent 07 Ajar. Niebawem zbliża się święto demokracji, czyli wybory prezydenckie. Widzicie te billboardy wszędzie porozwieszane, porozklejane. Kandydaci, którzy sprawią, że nasza przyszłość będzie lepsza, bardziej kolorowa. I tak dalej, i tak dalej. Ja tym się nie interesuję, w ogóle mnie to nie ciekawi ten temat. Oprócz jednej kwestii. Otóż w demokracji oddaje się głos. I ja uważam, że kto oddaje swój głos, ten potem nie ma już nic do gadania. Czyli staje się tak jakby niewolnikiem. Niewolnik oddaje głos na jakiegoś, dajmy na to, kandydata. Kandydat wygrywa wybory czy przegrywa. I to, co on potem robi, to my to zatwierdzamy, oddając na niego głos. Czyli ze wszystkim się tak jakby zgadzamy. I ponosimy potem tego konsekwencje. I ja 5 lat temu, mając jeszcze niższą świadomość tego, co tu się dzieje, jak to wygląda, oddałem głos na obecnego prezydenta. I przez to, przez 5 lat tak jakby przyklepywałem to, co ten prezydent robił. Także nie mogę się już doczekać zakończenia kadencji obecnego prezydenta, bo odzyskam swój głos. <laughs> I już drugi raz tego samego błędu nie popełnię. Nie będę już więcej oddawał głosu, bo ja jestem wolnym człowiekiem. Nie jestem niewolnikiem i głosu nie oddaję. Także ten dzień, kiedy obecny prezydent zakończy swoją kadencję, będzie dla mnie takim symbolicznym dniem, kiedy odzyskam swój głos i już więcej nie będę brał udziału w tych spektaklach demokratycznych, niedemokratycznych.
Bo tak jak wam mówiłem, światem rządzi 1% z 1% najbardziej wpływowych ludzi. A to, co się tutaj dzieje, to tak jest spektakl. Taki show dla wszystkich pozostałych <clears throat> przeciętnych Kowalskich. Także tak na wybory te demokratyczne to ja nie zamierzam w tym uczestniczyć już nigdy więcej. No, to dzisiaj na tyle. Ładna pogoda, także można chodzić na spacery. Dopisuję cieplutko. Także zachęcam do wychodzenia z domu, bo ostatnio to było przecież oficjalnie nam zabronione. Także na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Miłego dnia i do następnego.